Siema, to ABES. Dzisiaj niesamowity produkt Five Color Eggs. Nie chcę się śmiać, może to będzie faktycznie niesamowity produkt, tym bardziej, że kosztuje naprawdę grosze. E, pięć złotych dziesięć groszy. Coś takiego da się wyrwać. E, produkt od Pyro Moravii, e, pięć kolorowych jajek, że tak ujmę. E, kod produktu pięć dziewięć pięć siedem dwa. E, jeśli byście się zastanawiali, jak wyglądają jajka, to z jakiejś okazji wyglądają tak. Z jakiejś okazji jajka wyglądają jak walce. Ale no, to nie jest mój problem. Widocznie ktoś w Pyro Moravii musi się zastanowić nad rozpoznawaniem, rozpoznawaniem, rozpoznawaniem. Nie, ja muszę się zastanowić nad e, posiadaniem umiejętności mówienia. W Pyro Moravii muszą się zastanowić nad rozpoznawaniem kształtów. Koniec. E, jednak czasem wypowiedzieć się umiem. Kategoria F jeden C posiadają e, numer partii dwadzieścia dwadzieścia jeden zero zero jeden. Kto by się spodziewał, produkt wyprodukowany w Chinach. Tutaj macie rok produktu dwa tysiące dwudziesty jeden. E, co tu, nie będę dużo o tym mówił. Odpalmy sobie każdy kolorek. Co tu mamy? Co tu mamy? Mamy czerwień, mamy niebieściutki, mamy zieloniutki, żółty i fioletowy. E, w międzyczasie zapraszam Was również do sklepu odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy na dziesięć procent zniżki. Zapraszam Was również do wszystkich linków w opisie, na mojego Instagrama, na mojego TikToka. E, o, czerwone poleciało. Tylko weź to ustaw teraz na trawie. E, co? Taka jedna fontanna wychodzi w takim razie e, tak pięćdziesiąt groszy. Zobaczymy, czy wydałbym na to pięćdziesiąt groszy. Mało pirotechniki kupuje się za pięćdziesiąt groszy. Kiedyś na odpustach pamiętam J C zero pięć, e, zwane wtedy z jakiejś okazji, w sensie wiem z jakiej okazji, ale no zwane po prostu nie tak jak się nazywały, tylko F P trzy Small. E, kupowało się po pięćdziesiąt groszy za sztukę właśnie, jako dzieciak. Wiadomo, że tak nie powinno być, ale było. E, teraz widocznie możemy takie fontanienki za pięćdziesiąt groszy za sztukę sobie kupić i oby to się zaprezentowało jakkolwiek ciekawie. Mm, bo cena jest ok. Kiedyś takie fontanny miał też Klasek. E, Klasek chyba dalej je ma. Takie fontanienki właśnie małe, słupeczkowe. E, zobaczymy, jak to, jak to będzie wypadało. Natomiast ląty są tak ogromne, jakby to miało być nie wiem jak zabójcze. Czerwona.
Trochę nawet taka flarka nawet, a nie fontanna, bo tutaj coś sobie popstrykało trochę jakby takim kraklingiem, ale nie oszukujmy się, tutaj żadnych jakichś kolorowych iskier w niebo nie było. Gdzie jest fiolet? Gdzie jest fiolet? Tam. Dobra, odpalmy sobie teraz dwie sztuki. Eee, ląd jest na tyle długi, że raczej wyłączę, zdążę wyłączyć latarkę. No nie porwała mnie ta pierwsza, niemniej za te pieniądze może i okej. Okay. Fajny czerwony kolor, kropka. Jakieś kilka gwiazdeczek kracklingowych. Czego więcej się spodziewać za te pieniądze i za, no widzicie, jak ten produkt jest wykonany, jak to wygląda. Myślę, że jako zabawka dla dzieci może być. Odpalmy sobie zieleń i niebieski. Ten fioletowy to ja nawet nie wiem, czy podstrzelał. <clears throat> Fioletowy, właśnie. On był fioletowy, palił niby niebieski, ale ewidentnie to nie był niebieski, to był fiolet. Nie ma bata, że to był niebieski kolor niby. E... <laughs> Coś sobie popstrykały, no. Może dla dzieciaka to wystarczy. Odpalmy sobie teraz fiolet i żółć. Trochę nierówne, co nie? <laughs> Trochę nierówne. Niektóre się paliły jedną sekundę, niektóre dwie, niektóre trzy, niektóre nawet, przepraszam, chciałem brzydko powiedzieć, nawet cztery. <laughs> Niektóre tego krak, krak, cracklingu nie widzicie, mam wyłączoną latarkę. Cracklingu. E, no miały na, na, miały z pięć tych gwiazdeczek, niektóre w ogóle nie miały. Zresztą ten, ten niebieski wyglądał dokładnie jak fiolet. No ten niebieski się panu Azja, Azjacie nie udał. No niestety. Co, no śmieszny produkt, no nie kupiłbym tego drugi raz, nawet dla dzieciaka. Jest sporo w takich klasycznych pirobajerów, które chętniej dla dziecka bym kupił, typu jakieś na przykład za te pieniądze paczkę najtańszych bączków z cracklingiem. Po prostu.
E, one również będą miały crackling, ale dużo więcej. Nie pamiętam kodu produktów tych, e, tych bączków od Pyromaxa, ale na pewno wiecie, o których pyromaxowych bączkach mówię z cracklingiem. One na promocjach potrafiły kosztować dwa dwadzieścia. To kupujecie sobie dwie paczki takich bączków e, i z dzieckiem odpalacie, macie trochę koloru. Wiadomo, tam jest głównie zielony kolor plus crackling, do tego ten dźwięk wirującego bączka, który jest nietypowy, który też może się podobać. E, ewentualnie J M cztery C L. Nie wiem, nie dam sobie nic uciąć za ten kod produktu, natomiast chodzi tutaj mi o cracklingowe bączki od Jorge. Również to samo, co przy Pyromaxowych trzeba by było powiedzieć. No i co? Ewentualnie, nie wiem, jakieś moskitosy. One też będą ciekawsze niż takie fontanienki. To jest zabaweczka, która dodatkowo no, nie spełnia jakiejś wielkiej roli, moim zdaniem. Tak jak mówię, no kilka pirobajerów chętniej bym kupił niż to po prostu. Niemniej no wierzę, że ktoś się przy tym dobrze bawił, bo no, u nas jest takie prawo, jakie jest. U nas nieważne, czy to jest coś takiego, czy to jest petarda hukowa, nie wiadomo jak mocna, czy to wielka kostka, wszystko jest od osiemnastego roku życia, natomiast są kraje, w których ten produkt jest od dwunastego roku życia, bo jest na F jeden, więc rozumiem, że jeśli dwunastolatek sobie użyje czegoś takiego, może się nawet ok bawić. E, natomiast u nas, kiedy teoretycznie legalnie taki produkt posiąść może i odpalić osiemnastolatek, no jedynie dla dzieciaka może odpalić, innego zastosowania nie widzę. E, <laughs> niemniej no śmieszne. W sumie co ja się będę męczył z tym później. No, tak, <laughs> tak jak powiedziałem, no co ja się będę z tym męczył później. Niech się ładnie wypali, za chwilę to zadepczę. E, jak coś, spokojnie. Jesteśmy u siebie. Więc nawet jeśli coś spalę, to u siebie. Natomiast nie spalę, bo nie jestem ślepy. E, co? Trzymajcie się, cześć. Widzimy się w kolejnych testach. Mam nadzieję, że przy lepszych produktach. Niemniej ja tam lubię takie pierdoły testować, bo przynajmniej trochę pośmiać się możemy. E, dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądziliście o tym, co sądzicie o tym produkcie. Może wam się bardziej podobał, może wy też mieliście e, te fontanny i u was działały lepiej. E, co jest całkiem możliwe, bo tu powtarzalność jest praktycznie zerowa.
Do tego ja oglądałem shortsy z tymi fontannami. One wypadały lepiej niż to, co widziałem teraz. Więc nie wiem, no, może, no są bardzo nierówne. Nawet w jednej paczce tutaj było widać. Natomiast <laughs> no śmieszne. Znowu się rozgadałem, znowu jest praktycznie dziesięć minut. Z drugiej strony u mnie dawno nie było mocno gadanych materiałów, więc może ktoś lubi sobie mnie posłuchać. Część, kilka osób mi o tym pisała. Więc proszę, wróciliśmy do formy filmów sprzed trzech lat, powiedzmy. Bardzo chciałbym do tego wrócić na stałe. Szczególnie z petardami, ale się nie da. Przynajmniej w tym miejscu, co zawsze. Także co, trzymajcie się, cześć, nie przedłużam już. Dzięki, że ktoś wytrzymał dziesięć minut. Jeśli wytrzymałeś, gratulacje.